Witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj roślinny vlog, połączony z delikatnym przeglądem roślin z Thomasa Phillipsa, bo akurat tam byłam, z małym haulem z Thomasa Phillipsa. A jeśli macie mniej ochotę na roślinne treści, to zapraszam Was na drugi kanał, tam jest bardziej vlogowo, domowo, pokazuję Wam nawet czasem chyba jakieś placuszki, czy jakaś fajna wycieczka, czy wszystko połączone naraz, czy również jakiś przegląd pierdół <laughs> z Thomasa Phillipsa. I tak samo haul z Thomasa Phillipsa, więc jeśli tylko macie ochotę, to właśnie zajrzyjcie sobie na tamten kanał. Tam będzie tak trochę zakupowo, domowo, vlogowo, wycieczkowo, a tutaj tylko i wyłącznie roślinnie, więc tak muszę swój własny kanał, <laughs> jakby to powiedzieć, polecać, bo może nie każdy wie, że założyłam drugi. A w tym, tu na tym kanale będziemy działać roślinnie i tu właśnie od tego chciałam momentu zacząć, że tak, yy, będzie przegląd z Thomasa Phillipsa, taki krótki, ale tam jest tyle roślin, naprawdę to jest tak bogaty sklep w rośliny. Wiadomo, jak to bywa yy, z jakością, no różnie, bo to nie jest też typowo sklep ogrodniczy, ale nie o tym, nie o tym, za chwilkę Wam pokażę, co tam kupiłam, więc usiądziemy sobie na spokojnie, bo zapowiada się dzisiaj u mnie duże przesadzanie. Chcę naprawdę dzisiaj mocno popracować, może parę filmów nagrać z tego przesadzania. Wydaje mi się, że będą całkiem ciekawe, że ciekawe rośliny chcę przesadzić i takie, o których nawet, znaczy na pewno wiedzieliście, tylko <laughs> nie sądziliście. Były kontrowersje, gdzie ja tą roślinę stawiam, a wydaje mi się, że rośnie świetnie. Chcę przesadzić sobie również to anturium i właśnie stąd wypad do Thomasa Phillipsa, bo tam są w okazyjnych cenach duże donice i za moment Wam je pokażę, a teraz mm, stapelia, słuchajcie, niosąc sobie wszystkie rzeczy do przesadzania, zaraz Wam pokażę, co ja tu w ogóle, ja mam bałagan dzisiaj lekki w głowie, bo dużo planów i do tego bałagan na podłodze i w, praktycznie w całym pomieszczeniu, więc może zacznijmy od stapelii. Tak. Chodzi o pogodę, to ja nie kłamałam, to tak z przerwami pada mocniej, słabiej, widzicie, to tu z dachu skapuje, więc mocniej, słabiej, mocniej, słabiej. Jak wchodziliśmy do domu z zakupów, to po prostu tak lało, ale to zazwyczaj jest, nie? Wychodzicie z zakupami i taka pogoda. I tada, chciałam Wam pokazać stapelię. E, mówiłam, ile ona ma kwiatów? Cztery. Ten jest już przekwitnięty, martwy praktycznie. Ale tak, tu mamy jeden taki dopiero, który się otwiera. Tu są <laughs> dwa już otwarte. Ogromne są, wiecie, ile się much do tego zlatuje, a ten już praktycznie cały się otworzył. No jeszcze lada moment, lada chwila i będzie zupełnie, wiecie, taki rozwinięty. No mnóstwo, cztery kwiaty. Bardzo dobrze się tu czuje ta stapelia i nie będę mu póki co jej tego miejsca zmieniać. Znaczy się, wiecie, ona na zimę do domu wróci. O matko, tu jest kolejny pąk, widzicie to? Tylko spójrzcie.
No roślina raczej niekłopotliwa, jedyny problem to jest naprawdę przyciągacz much, to co tu się dzieje, jak ona kwitnie, to jest po prostu szał. I spójrzcie, jak ona się pięknie od ciepie-, ciep-, ciepiełka, od ciepła wybarwia, aż się taka bordowa robi. No ona nie ma tu takich mocno bezpośrednich promieni słońca i dobrze, bo by dopiero zaczęła szaleć, jeśli chodzi o wzrost, a uważam, że już jest potężna roślina, jak wyhodowana z takiego jednego patyka, to dla mnie to i tak jest duża. Tu mamy obok tą drugą stapelię, ale nie widzę, żeby ona chciała kwitnąć. Tu nie zawiązują się żadne pąki kwiatowe, nic tu takiego nie widać, co by, wiecie, przyciągnęło jakoś. No nie, niestety szkoda, bo czekam na jej kwiaty. To jest chyba z tych mniejszych, ona w ogóle była opisana jako wariegata, dostałam ją od znajomej, miała być wariegatą, ale raczej nią nie jest. Ale pięknie się wybarwiają te końcóweczki. No nie jest, nie jest. No, no jest jaka jest. Widzicie, tu ma więcej światła, wszystkiego, a i tak nie chcę właśnie wypuszczać żadnych wariegacji. To tak fajnie wróży, ale raczej yy, no to nie będą pąki kwiatowe. Szkoda, szkoda. No i tu jest ta od Damiana, ona również wywędrowała na balkon, ta dostała więcej światła i spójrzcie, przypaliłam ją. No ale to jakoś jej nie szkodzi, pobudziło ją to do wypuszczania nowych takich fajnych odnóżek, więc jestem ciekawa, co pokażę. Tu coś ciekawego się dzieje, o, w tym miejscu to czerwono, ale to chyba nowy stożek wzrostu, tak. No niestety, raczej to nie będzie kwiatek. To przypuszczam, że jeszcze trochę potrwa, bo to jest dosyć młoda roślina, ale tej to się dziwię, wiecie? No idealne warunki i nic. I nic z tego, nic z tego nie rośnie. Nie chcę, nie chcę nic nam tu pokazać, żadnego pączka kwiatowego. Dobra, wracamy do domu, pokażę Wam moje nowe osłonki i bałagan na podłodze. Przyniosłam praktycznie wszystkie podłoża, których używam. Czyli tak, zwykły seramis. Zostało mi jeszcze trochę pumeksu. Została mi ziemia do zielonych. Mam tu lechuzę, ale dosłownie wszystko to są końcówki, tak samo jak ziemia do orchidei. I tu mam um, kokos. Kokos, ale nie, to są zrębki kokosowe, nie takie miałki, tylko zrębki kokosowe. Ja bardzo je lubię właśnie dorzucać sobie do podłoża. Mam tu jeszcze resztkę keramzytu, bo on też świetnie się nadaje do takich roślinnych, wiecie, jako roślinny rozluźniacz. Mam gdzieś jeszcze odrobinę perlitu, więc może sobie do takiego zwykłego ziemnego podłoża dosypię. Tu jest, um, ja zawsze zapominam, ale to jest nawóz dżdżownic, od dżdżownic po prostu nawóz. No i jeszcze taka zwykła ziemia do zielonych, kwiatowa. Sporo tego tu jest, ale coś mam wrażenie, że dzisiejszego dnia, jak taki plan podjęłam z tym przesadzaniem, to część z tego mi szybciutko zniknie i naprawdę niewiele zostanie.
W międzyczasie patrzcie już sobie właśnie ten kokos, który Wam przed chwilą mm, pokazywałam. On już się tutaj nam namacza, bo to jest super składnik właśnie do, do przesadzania. Dużo tego jest, to jest takie wielkie wiadro.
Ale breja.
To nie jest breja, zobacz jakie to fajne, wiórki kokosowe.
A co to jest? Dobrze, będziemy z tym spać, jak takie fajne jest.
<laughs> Nie, a to też zdrowe jest podobno, poduszki kokosowe przecież robią.
Jak nie? Czy dzisiaj na obiad? Breja.
Dobra. Dobra, stwierdzam, że jednak siądę teraz na podłodze, bo jakoś mi wygodniej, łatwiej ustawić telefon, a już nie chcę jakichś mocnych komplikacji robić. Mam nadzieję, że ten przegląd delikatny, roślinny z Thomasa Philippsa Wam się podobał. No jesień, tam też już jest jednak delikatnie jesień, nie? Ale co się dziwić, jak pogoda, sami widzieliście, to już jest drugi tydzień, jak tak pada.
E, no nie narzekam, wiecie, no teraz będzie okazja, żeby właśnie popracować, poprzesadzać rośliny, zrobić z nimi porządek taki, jak mi się marzył już od bardzo dawna. Więc trzymajcie kciuki, żeby mi się dziś udało. Ja mam nadzieję, że Wy też w taką pogodę coś działacie, w sensie, no mam nadzieję, jak lubicie, to działajcie, jak nie, wolicie poleżeć na kanapie, to czemu nie? Dobra. Zakupy z Thomasa Philippsa. A, okej. Bo gdzieś mi znikły takie malutkie prze-, przezroczyste kieliszki, bo kupiłam sobie właśnie takie przezroczyste kieliszki, bo jak będę przesadzać jedną roślinę, to być może jakieś bulwki sobie oddzielę, to taka mała, zdradzam Wam, jaką roślinę chcę mniej więcej roz-, ym, <laughs> przesadzać. Więc tak, zakupiłam sobie w Actionie taki kokos. To, to, to ten sam, co przed chwilą widzieliście w wiadrze, więc jakbyście chcieli takie właśnie zrębki kokosowe, to tak wygląda opakowanie od tego i to jest plus minus sześć litrów. Widziałam, że jest jeszcze takie dwudziestopięciolitrowe podłoże, ale ono już jest miałkie, a w tej wersji możecie jeszcze sobie znaleźć mielony kokos i on naprawdę jest bardzo dobry. Nie trzeba przepłacać, bo wydaje mi się, że ten coś koło euro pięćdziesiąt, jak jest promocja, to nawet euro można za niego zapłacić, więc nie warto przepra-, przepłacać, jak macie gdzieś Actiona w pobliżu, to właśnie sobie tam zakupcie. I mamy tu też właśnie tak zwany drenaż keramzyt, który świetnie się sprawdza, e, do roślin. Widzicie, to jest nawet sposób, że możecie sobie wierzch wysypać, żeby utrzymać wilgoć, czy odsypać, podsypać na dole, żeby ta wilgoć została nam w dole. Ja Wam powiem tak, że ja uwielbiam używać tego do podłóż, bo to mi się świetnie, świetnie sprawdza. Można sobie też takie hydroponiczne miksy z tym robić. Ja tak robię przy na przykład hojach. Yy, przy, zrobiłam sobie taki bezziemny miks, yy, jeśli chodzi o anturium, świetnie zaczęło rosnąć, ale ono też tam bardzo dobrze się czuje w łazience w tym miejscu, w którym rośnie. No dobra, miałam też gdzieś jakieś kieliszeczki małe, ale nie mam pojęcia, gdzie są. No i żeby właśnie przesadzić anturium, brakowało mi dużej donicy. Ona jest ogromna, to jest dwudziestka czwórka. Wydaje mi się, że teraz jest chyba w osiemnastce, więc pójdę w sześć rozmiarów więcej. No ale no, jej tego już trzeba. Zaczęła puszczać mniejsze liście i dlatego chcę ją przesadzić w coś większego. O ile się nie mylę, to ja ją przesadzałam na początku albo jakoś w zeszłym roku, jakoś listopad czy październik, wrzesień, coś koło roku temu. Więc mam nadzieję, że ta doniczka wystarczy jej na dłużej, że nie obrazi się. A do tego była osłonka. I osłonka też jest w rewelacyjnej cenie, bo chyba jakieś trzy osiemdziesiąt i macie tutaj dwudziestkę piątkę, więc cały ten zestaw dobrze pasuje. Tam chodziłam po sklepie, kombinowałam, bo też nie chcę, żeby mi było widać te randy, a tutaj się fajnie to sprawdza. Są jeszcze te takie owalne doniczki, ale nie zdecydowałam się na nią, bo niby ta se-, ten sam rozmiar, a jednak już ta doniczka nie pasowała w tamtą osłonkę, więc wolałam wziąć coś większego i mieć na dłuższy czas spokój, a to już jest naprawdę ogromna donica.
Ja nie wiem, jak mi się to tam wepchnie na parapet w łazience, ale ja chcę to anturium, bo ono naprawdę jest cudowne i myślę, że po tym zabiegu będzie im jemu tylko lepiej. Ostatnią rzeczą, która była mi bardzo potrzebna i to się tak zastanawiam, bo nie... Ach, mam, okej, jest okej. Bo nie chciałam właśnie kupywać kolejnej. No i jest idealnie, jest gicior. Mam tu taką wielką za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć wcześniej kupioną e, doniczkę w Obim. I to już jest też ogromna donica, bo to jest chyba dwudziestka szóstka, a osłonka będzie... Wiecie, że to jest z Polski, ta osłonka? No tak, one są z Polski. No. dwadzieścia dziewięć rozmiar. Rozmiar dwadzieścia dziewięć, teoretycznie trzydziestka. Fajna taka, wiecie, relifowana. Tak to się chyba <laughs> nazywa ten wzór, taki. Zawsze zapominam. No, ale o taką właśnie mi chodziło. Mogłam sobie tylko ewentualnie... Zastanawiałam się nad takim fajnym liliowym, mocnym, takim między buraczkiem a lilią <laughs> kolorem, ale ona ma wywędrować na balkon, więc taka biała, neutralna jak najbardziej będzie pasować. Jeszcze nie wiem, gdzie ją wepchnę, bo to miejsce na balkonie też się kończy, a roślina, która w niej ma być, e, będzie musiała na zimę wrócić do domu. Więc no dobrze, te dwie roślinki będziemy wkładać w te osłonki, więc na pewno taki film o przesadzaniu się pojawi. Kieliszki, no trudno, zapomniałam wziąć, więc chociaż może... Ja tu mam też przygotowany host Thomasa Phillipsa, to będzie na drugim kanale, jeśli tylko macie ochotę, ale nie widzę, żebym je tu wepchła, więc no niestety nie mam. Nie mam. No trudno. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Za każdym razem się pytam. Ja już będę się z Wami żegnać. No i co? Czekajcie na film o przesadzaniu. Myślę, że w międzyczasie jeszcze wpadną dwa przeglądy roślinne, a może je połączę w jedno, bo to zobaczymy, jak to będzie. Po prostu wyczekujcie, oczekujcie, zasubskrybujcie kanał, to będziecie na bieżąco. Ja już się teraz z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!